Szczęść Boże, witajcie. Dzisiejsze słowo prowadzi mnie jakoś do pytania o wiarę, o moją wiarę i też o to, czym ta wiara jest tak naprawdę, dla mnie szczególnie, ale w ogóle czym ona jest. I najpierw w pierwszym czytaniu jest krótka historia Anny, która w tych dniach się jakoś przewija w czytaniach. Anny, która modli się do Boga, wylewa wręcz przed Nim swoją duszę. Są bardzo takie ciekawe i mocne sformułowania. Żarliwie się modli, wylewa przed Nim swoją duszę, płacze, jest smutna, ponieważ razem z mężem nie mają dzieci, a chciałaby mieć dziecko i ma z tego powodu mnóstwo przykrości, pewnie też wstydu, pewnego trudu, więc wylewa przed Bogiem swoją duszę. I tak sobie pomyślałem, że aby wylać przed Bogiem swoją duszę, to potrzeba być z Nim w zażyłej relacji, w bardzo bliskiej relacji, w bardzo bliskiej więzi, żeby sobie pozwolić na to, żeby wylać przed Nim swoją duszę. <clears throat> To znaczy odsłonić siebie, pokazać to, kim jestem naprawdę. I wiemy, że to nam się nie udaje wobec każdego człowieka, wręcz przeciwnie, mamy wąskie grono osób, przed którymi się otwieramy, a często nawet wobec bliskich nam osób nie odsłaniamy się całkowicie. Tyle, ile można oczywiście. Tak? Bóg jest tym, wobec którego mogę się odsłonić w pełni, całkowicie, jeżeli chcę. Ale to jest kwestia rzeczywiście wiary <clears throat> i mojego zaufania do Niego. Tak? I Anna pokazuje, że tak, że ona ufa Panu Bogu, ponieważ wylewa przed Nim swoją duszę. Pokazuje się taka, jaka jest. Odsłania przed Bogiem swoje serce, swój smutek, swoją troskę, swój ból, cierpienie, to wszystko, co w tym sercu się znajduje. I to jest jeden obraz wiary, takiej bardzo mocnej wiary. Przynajmniej ja tak to odbieram i tak to odczuwam. Ewangelia jest trochę w innej przestrzeni. Jezus też o wiarę się dopomina, jakby, czy pokazuje. Jest powiedziane, że Jezus przychodzi do synagogi i naucza. Jezus naucza, Jezus jest sam słowem i głosi słowo. W jakim sensie głosi siebie? Głosi siebie, słowo, głosi to, co od Ojca otrzymał, pokazuje to nam, ale ludzie się dziwią. Ludzie są zdumieni tym, co Jezus robi i w jaki sposób On uczy, bo to jest inaczej niż ich uczeni w Piśmie. Bo ich uczeni w Piśmie to stosują różne dywagacje, rozkminiają, które przykazanie jest największe, tak? Analizują Pismo Święte, a który prorok to głosił, a który...
A Jezus tak naprawdę naucza nie po to, żeby głowa była umeblowana, żeby głowa wiedziała, tylko po to, żeby człowiek uwierzył. Jezus głosi po to, żeby człowiek miał z nim głęboką relację, więź. To jest coś innego niż takie intelektualne tylko dywagacje i rozkminiania, rozmyślania. Więc ludzie są zdumieni tym. On chce ich doprowadzić do wiary. Bym powiedział, do takiej wiary, jaką miała Anna w pierwszym czytaniu. I w tej synagodze objawia się osoba opętana przez ducha nieczystego. Czyli zły duch się objawia. To jest też ciekawe, Jezus go wcale nie szuka. Są dzisiaj ludzie i wiemy dobrze, że wcale nie mało, którzy wszędzie szukają demona, zagrożeń, grzechu, zła. Święty Ignacy chciał szukać i robił to, szukał i znajdował Boga we wszystkim. Są ludzie, którzy niestety, którzy diabła szukają we wszystkim. Wszystko jest zagrożeniem, wszystko jest jakąś ciemnością, a to nie jest prawda. Jezus wcale nie szukał tam zagrożeń ani zła, tylko kiedy Jezus się pojawia, to zło samo wychodzi. I kiedy ja się zbliżam coraz bardziej do Jezusa, do Boga, to zło, które nie jest w sąsiadach, nie jest obok mnie, jest we mnie najpierw. Ono stąd będzie wychodzić. Ja się czasem go boję, czasem się go przerażam, czasem nie chcę o nim słyszeć, więc z powrotem do piwnicy wpycham i nie chcę być świadomy tego, kim jestem naprawdę. Że jestem i kochany, i dobry, i jest też we mnie zło, jest też we mnie grzech i ciemność. Więc ja nie muszę tego szukać. Jezus nie szukał tam tego człowieka. On sam wychodzi i zaczyna krzyczeć. I mówi, wiem, kim jesteś, święty Boży. Wiem, kim jesteś. Czyli demon wie, kim jest Jezus. Święty Jakub w swoim liście to powie bardzo ciekawie, że wierzysz w Boga? Super. Złe duchy też wierzą i drżą. Złe duchy też wierzą. Zły duch wierzy, że Bóg jest, bo od tego Boga pochodzi. Zły duch to nie jest inny Bóg, tylko negatywny, a ten Bóg nasz to jest pozytywny. Nie, nie ma dwóch bogów, jest tylko jeden Bóg. Zły duch to jest stworzenie, to jest anioł, tyle że upadły. W związku z tym nie jest równy Panu Bogu. I ten duch wie dobrze, kim jest Jezus. On wie, ale nie ma z nim relacji. I taka jest różnica pomiędzy prawdziwą wiarą, która jest relacją, a nie wiedzą, A wiarą, którą nazwę za tytułem pewnej książki, wiarą demonów. Tak jak przedstawia to święty Jakub w swoim liście. Wiara demonów to taka, że ja wierzę, że Bóg jest, ale co z tego? Nie mam z Nim żadnej więzi, żadnej relacji. Demony też mają taką wiarę. Wiem, że to jest mocne określenie, które teraz używam, bo być może znamy takich ludzi, którzy wierzą, ale no właśnie. Ale tę samą wiarę mają demony. I dzisiaj się to też objawia w tej Ewangelii. Jezus, który naucza, jest sobą, głosi słowo i tenże demon się pokazuje. I on wie, kim on jest. Jaką właściwość ma jeszcze demon? Mianowicie taką, że on pokaże pewne fakty. Na przykład to, że Jezus jest Synem Bożym. Ale te fakty przekręca i to znaczy, że fakt nie staje się prawdą. Fakt i prawda to nie jest to samo. Prawda jest czymś szerszym. Prawda dotyczy całego też kontekstu. Jezus mówi, że jestem prawdą. To znaczy prawda jest też osobą i prawda odkrywana jest w relacji, a nie w racji. Więc, czy nie tylko w racji. Tak? Prawda jest czymś szerszym. I demon mówi, przyszedłeś nas zgubić. I to jest kłamstwo. Wiem, kim jesteś, święty Boży. To jest prawda. To jest fakt. Ale przyszedłeś nas zgubić jest fałszem, jest kłamstwem. Jezus nie przyszedł nas zgubić. To, co robi zły duch, przekręca fakty, żeby ukryć prawdę, a objawić kłamstwo. Dlatego jest nazywany ojcem kłamstwa. Jest tym, który nie zna prawdy, czy nie chce znać prawdy, bo potrzebowałby, czy musiałby wejść w relację z nią. A on nie chce wejść w relację z Bogiem. On nie chce spotkać się z Nim i zaufać Mu. U początków nie chciał i tak trwa do dzisiaj. I to, do czego chce nas zwieść, do tego, żebyśmy odpadli od prawdy. Dlatego taki obraz Boga, że wiem, że Bóg istnieje, ale <clears throat> to jest taki wykrzywiony obraz Pana Boga, nieprawdziwy. Takiego Boga nie ma. I to, co zły duch robi, właśnie wylało się z niego. Tak jak Anna wylewa swoją duszę przed Bogiem w modlitwie, tak tutaj zły duch wylał z siebie coś, co jest kłamstwem i coś, co nie prowadzi do więzi, do relacji, nie tworzy tej więzi, nie jest wyrazem tej więzi. I to było dla mnie, jest dla mnie jakoś dzisiaj ważne. Tak? Jaka jest moja wiara tak naprawdę? Jaka jest moja wiara? Czy ona jest taka, że aż mogę wylać przed Bogiem swoją duszę, mogę żarliwie się modlić, mogę stanąć przy Nim bez lęku, otwierać się najbardziej jak potrafię, czy będę z oporem, z dystansem, z takim wierzę, że jest, ale może niech się nie wtrąca w moje życie, ja wiem, kim jesteś, ale to tyle. Nie? Jezus nie naucza po to, żebyśmy mieli wiedzę, tylko żebyśmy mieli wiarę.
Żebyśmy zaufali Jemu, żebyśmy weszli w głęboką relację z Nim. I tego sobie i Wam też życzę. Wszystkiego dobrego. Zostańcie z Bogiem.